Cześć kochani, mam dzisiaj dla Was filmik, w którym pokażę kolejne dużo, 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 dużo rzeczy, które przyszły mi w paczkach i powiem Wam pokrótce, czy one mi się sprawdzają, czy nie. I zapraszam Was do oglądania. Ten komplet bluzki i spódniczki z Simpsonami przypadł mi do gustu, od razu pomyślałam sobie o wakacjach, więc nie wahałam się ani chwili, żeby go kupić.
I would wait forever, exalted in the scene, as long as I am with you.
Tak samo w sumie było z tym strojem, z spódniczką, z marihuaną. Do tego był kostium kąpielowy czy body, jak kto woli. Ja uważam, że dobre byłoby w sumie do korzystania i w ten sposób, i w ten sposób.
We're different and the same. Give you another
Moje ulubione czarne spodnie z po dwie dziury na jedną nogawkę. Są najwygodniejsze, najbardziej dopasowane, nie za wąskie, nie za szerokie, nie spadają mi, także jestem super zadowolona. Najwygodniejsza bluzka na świecie, zwykła, standardowa, czarna bluzka z długim rękawem. Pasuje do wszystkiego.
You can't shame me when
Biała bluzka z długim rękawem również pasuje do wszystkiego, tak jak czarna i zwykła, prosta bluzka.
I'd rather be. No, no, no,
Kolejna zwykła czarna bluzka, długi rękaw, takie lubię ostatnio najbardziej. Zwykłe czarne leginsy bardzo elastycznego materiału z lekko takimi skórzanymi, można powiedzieć, fragmentami na nogach. One wcale nie są skórzane, ale tak z takim połyskiem.
peace.
Czerwono-granatowa koszula w kratę. Teraz dla mnie to jest idealne, by zarzucić na szybko i wyjść na przykład na ogród, czy w ogóle nawet na miasto, gdziekolwiek.
Being with you
Kolejna, najzwyklejsza, najprostsza czarna bluzka z lekko prześwitującym dekoltem.
together. There's no place
Zwykły czarny, luźny top, który okazuje się być troszeczkę za luźny.
Kyoto to the bay, strolling so casually.
Prosty czarny top, który jest takiego troszeczkę sztywniejszego materiału.
Secret simplicity.
Kolejny, zwykły czarny top, tym razem jest to crop top z długim rękawem.
I would take it. It's a shot.
Kolejny crop top, tym razem w wersji koszuli z długim rękawem, czerwono-czarna.
Me when I am with you, there's no place I'd
Biała koszula z czarnymi wstawkami pasuje mi do bardzo wielu rzeczy.
rather be.
Bordowe, można powiedzieć welurowe, takie leginsy, bardzo wygodne i bardzo mięciutkie w dotyku. Czarny, długi sweter z guzikami, czyli takie, jakie lubię najbardziej, co zresztą możecie zauważyć.
In the dark, but I'll make it. No,
Czarno-biały sweter z wycięciami na ramionach, to jest coś, co jest ostatnio w moim guście.
no place I'd rather be.
Zwykły czarno-biały sweter, taki troszeczkę luźniejszy na chłodniejsze dni. Sukienka na krótki rękawek z wyciętymi bokami, plus bardzo długie rozporki. Bardzo w moim typie i uważam, że to będzie idealne na każdą okazję.
Traveled land and sea.
Zwykły, prosty czarny cardigan, który w sumie też można założyć do wszystkiego tak na szybko. Najprostszy top na guziczki, gdzie widać lekko mam dziurawe, bo taki mi przyszedł w sumie, zszyję i będzie w sumie również do wszystkiego. Bluzka, którą niezbyt lubię, jest dla mnie taka niewygodna i przeszkadzają mi w niej kieszenie i jest za długa i ja nie jestem z niej zadowolona.
Continues to be with every step we take.
Bluzka czy sweterek, taki jakby to nazwać, bardzo cienkiego materiału, takie bardzo zwiewne, trochę w nietoperzowatym kształcie.
Give you
Spódnica dłuższa, lekko za kolano i w sumie można ją fajnie komponować z białymi koszulami, z topami, z czymkolwiek komu się podoba.
I would take it. It's a
Czarna sukienka z kołnierzem pod samą szyję, lekko za kolano i w sumie jest bardzo wygodna. Ja jestem z niej w miarę zadowolona.
I am with you. There's no
Wygodne czarne leginsy z napisem workout na jednej nodze. Troszeczkę za luźne na mnie w kolanach, ale i tak pewnie będę nosić.
place I'd rather be.
Przewygodny sweter, lekko dłuższy, można go nosić właśnie do spodni, do rajstop, jako sukienkę czy cokolwiek. I jest bardzo wygodny i miękki materiał.
A mission to find
Z Romwe mam jeszcze takie czarne spodnie z wysokim stanem, które okazało się, że są na mnie za wąskie w nogawce. To jest chyba pierwszy taki przypadek, że mam za wąskie spodnie, bo zawsze zdarza mi się, że mam za szerokie i mam wtedy problem z właśnie luzami na kolanach czy na kostkach. To okazały się za wąskie, więc niestety będę musiała je komuś oddać czy sprzedać. Dla mojego Sebastiana zamówiłam jeszcze taką koszulkę z długim rękawem. W sumie jeszcze jej nie przymierzał, więc nie wiem, jak w niej wygląda. Firmy LILALILO mam tutaj czarno-różową sukienkę, która niestety ma dla mnie za duży dekolt, bo Ja nie czuję się zbyt dobrze w takich. Tutaj jest zapięcie, to w sumie raczej jest na tył, co ja wybrałam odwrotnie, ale takie mocne wycięcia to nie są dla mnie w pięknym, jasnym, różowym kolorze. Z firmy DRESSGAL przyszła mi też taka maszynka do obcinania włosków nierównych i tak dalej. Ja tego używałam do formowania sobie brwi i miałam sobie też takie 3 szczotki do mycia twarzy, z której jestem bardzo zadowolona. Jest to taka maszynka na baterię, masażer, są różne szczoteczki do mycia, gąbki i uważam, że jest to całkiem fajne.
There's no place I'd rather be when I'm with you.
Ze strony CNDirect mam jeszcze taki ochraniacz na palce do krojenia, który kupiłam dla mojej kuzynki. Ze strony DRESSGAL mam taki różowo-niebieski portfel oraz zwykły czarny pasek. Ze strony Dressin mam jeszcze przepiękną sukienkę w paski. Sięga mi ona do połowy uda. Niestety nie mogę jej w tej chwili wam pokazać na sobie, bo ma mocne wycięcie, a ja nie lubię się tak prezentować. Z strony Dressin mam jeszcze kolejne rajstopy. Są to zwykłe rajstopy w kropki, które bardzo, bardzo lubię. Z strony CNDirect mam jeszcze najzwyklejszy czarny t-shirt dla mojego Seby. Oraz do pokazania dwa biustonosze, które moim zdaniem są najlepsze na świecie, jakie tylko mogłam mieć. Trochę pogniecione, ale to nieważne. Są takiego bezszwowego materiału, bardzo przyjemne w dotyku, bardzo przyjemne w noszeniu, nigdzie się nie obciskują i dziwnie to powiedzieć, ale są najwygodniejsze, jakie kiedykolwiek spotkałam i pierwszy raz w życiu mogę stwierdzić, że są naprawdę wygodne. Pierwszy miałam żółty, bo one są dwustronne, drugi mam różowy. Do każdego zestawu były pełne zakryte majtki, takie jak te tutaj. Nie będę ich oczywiście pokazywać, bo ja dostałam żółte i paczkę przeróżnych skarpetek, między innymi zwykłych turkusowych, zwykłych różowych stópek, takich misiów z pszczółką oraz najbardziej takie w sumie śmieszne to są takie popcorny.
Find our inner peace, make it everlasting, so nothing's incomplete. It's easy being with you, sacred simplicity, and as long as we're together, no place
Patrzcie, jakie stroje.
To na dzisiaj już będzie koniec. W komentarzach oczywiście napiszcie, co Wam się podobało najbardziej, co byście zmienili może w tym filmie, albo co byście sami kupili. I trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmiku.